Witam pięknie na pomeczowym spotkaniu ze szkoleniowcami obu drużyn. Oddaję głos opiekunowi Stali.
Dzień dobry Państwu. Ciężko zebrać myśli po takim słabym meczu w naszym wykonaniu. Ubolewam mocno, że nie udało nam się wywieźć stąd 3 punktów. No ale no, zagraliśmy bardzo słabo i to takie podstawowe rzeczy jak przyjęcie, podanie, czyli taka jakość piłkarska była u nas na bardzo niskim poziomie. No też ciężko mi powiedzieć, jaki wpływ na to miało boisko, ale tak przeciwnicy widziałem, lepiej się do tego boiska dostosowali i momentami mieli więcej jakości niż my. Szkoda też straconej bramki, bo no udało się strzelić po jednej z nielicznych sytuacji bramkę i no liczyliśmy, że to dowieziemy, niestety i to nam się nie udało. Duża bierność w polu karnym sprawiła, że przeciwnicy zdobyli bramkę i myślę, że na pewno zasłużyli na ten punkt. My z kolei nie zasłużyliśmy na 3 punkty i pozostaje nam tylko ten mecz przeanalizować i pracować dalej nad tymi podstawowymi elementami, bo tutaj ciężko pójść gdzieś dalej, jeśli chodzi o jakieś tam założenia taktyczne, jeśli po prostu mamy problemy z takimi podstawowymi rzeczami właśnie jak podanie, przyjęcie piłki, czy jakieś decyzje takie o tym podaniu. Dziękuję.
Poproszę szkoleniowca gospodarzy.
Dzień dobry, witam Państwa. Najpierw chciałem pogratulować swojej drużynie kolejnego dobrego meczu, bo już od kilku tych konferencji słyszę, że drużyna przeciwna gra słabszy mecz, że jeden ze słabszych meczy rozgrywają, a gdzieś tam punkty zdobywają. My tak jak mówię, uczymy się tej ligi. Ten punkt na pewno szanujemy, ale uważam, że dzisiaj zasłużyliśmy na 3 punkty. Tak jak w Zamościu powinniśmy wywieźć 3 punkty, nie przywieźliśmy żadnego. Od meczu z Koroną Kielce zaczynamy grać naprawdę poprawnie. Drużyna zaczyna lepiej funkcjonować, lepiej biegać. Tak jak mówię, mieliśmy bardzo krótki okres urlopowy, a tymi meczami zaczynamy dochodzić. Szkoda dzisiaj, szkoda straconej szansy, bo byliśmy dzisiaj drużyną lepszą, drużyną, która bardziej chciała wygrać. Straciliśmy bramkę po bardzo indywidualnym błędzie zawodnika, który był jednym z najlepszych na boisku. Szkoda, ale ważne jest to, że podnieśliśmy się jeszcze i udało nam się strzelić bramkę. Konstruowaliśmy akcję do samego końca i byliśmy bliżsi zwycięstwa i szkoda tylko, że nie zdobyliśmy 3 punktów, ale graliśmy z dobrym przeciwnikiem, z przeciwnikiem, który jest wysoko w tabeli, ale tego nie było dzisiaj widać na boisku. To, co trener powiedział, że dzisiaj my byliśmy lepsi od drużyny przeciwnej, bo lepiej wyglądaliśmy na boisku. Dziękuję.
Dziękuję Państwu i zapraszam na spotkanie za tydzień.
Powodzenia, trenerze. Powodzenia.